Szeptem po polsku. Co myślą inni? Dawno, dawno temu pewien wieśniak z synem wyruszyli na targ, aby sprzedać osła. Załadowali zwierzę na taczki, tak aby się zbytnio nie zmęczyło drogą. Na ten osobliwy widok ludzie zaczęli głośno pomstować. Ten człowiek oszalał. Kto to widział, żeby wieźć osła na taczkach? Biedny wieśniak peszył się coraz bardziej, uwagi bowiem stawały się coraz głośniejsze i coraz więcej ludzi po drodze mu dogadywało. A kiedy z pobliskiej kuźni wyskoczył kowal i rechocząc zapytał wieśniaka, czy go nie podkuć, skoro wykonuje pracę osła, wieśniak zdenerwował się. Zatrzymał się, zepchnął zwierzę z taczek, wlazł mu na grzbiet, a chłopak szedł z tyłu za nimi. Gromada kobiet wracająca z targu natychmiast zaczęła wrzeszczeć. Ty łajdaku, żeby takie byczysko jechało sobie w najlepsze na ośle, a biedny malec musiał biec z tyłu. Wstydziłbyś się. I obelgi jedna za drugą posypały się na głowę nieszczęśnika. Nie wytrzymał w końcu i zeskoczył z grzbietu osła. Sam już nie wiedział, co dalej robić. Zdjął kapelusz i otarł pot z czoła. I kto by przypuszczał, że tak trudno zaprowadzić osła na targ, zawołał. Teraz posadził syna na ośle, a sam szedł z tyłu. Widząc to, napotykani chłopi okropnie wydziwiali. No, wiecie, ludzie, smarkacz rozwalony na ośle jak panisko, a biedny stary ojciec musi iść piechotą, to hańba. I znowu ojciec z synem zatrzymali się. Co tu u licha wymyślić, żeby ludzie przestali wreszcie krytykować wszystko, co robię? Zastanawiał się wieśniak. I wreszcie obaj wsiedli na osła. Co za dranie, sumienia nie mają, wykrzykiwali przechodnie. Dwóch jeźdźców na jednym małym osiołku. Teraz już wieśniak stracił cierpliwość. Kopnął osła z całej siły i zawołał. Szybciej! Odtąd będę robić to, co zechcę, nie zwracając uwagi na to, co inni sobie pomyślą.